Proszę Państwa na salę i wznawiamy obrady sesji Rady Gminy.
Pani Przewodnicząca, mogę zabrać głos jeszcze?
Proszę bardzo.
Możemy? Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, Państwo Radni, ja swoim apelem swój apel ponawiam i chcę powiedzieć tak, odnośnie tego projektu uchwały, że jeżeli to jest autopoprawka, to tą autopoprawkę powinniśmy głosować przed rozpoczęciem tutaj obrad. I jeżeli ta autopoprawka byłaby przez Szanowną Radę przyjęta, to wtedy uważam, że to jest pełen projekt uchwały. Dziękuję.
Porządek obrad, panie radny, był przeczytany na samym początku, jak odczytałam. Wiadomo, że w zasadzie...
Tak, ale Pani Przewodnicząca, jeśli mogę wejść w zdanie, ja nie mówię o porządku obrad, ja mówię o projekcie uchwały. Jeżeli to traktujemy jako autopoprawkę, to ta autopoprawka powinna być głosowana przed rozpoczęciem, a jeżeli Szanowna Rada przyjmie większością głosów tą autopoprawkę, to wtedy staje się to projekt uchwały taki, jak powinien być. Dziękuję.
Więc otrzymał pan wczoraj dokumenty, które stwierdzały autopoprawkę. Dzisiaj ta autopoprawka już jest w tej uchwale z uzasadnieniem. Jest to w porządku obrad, panie radny. Jest to uchwała w sprawie zamiaru likwidacji z poprawką po wczorajszego dnia. I myśmy nad tym głosowali, nad tym
Nie, wczoraj Pani Przewodnicząca, chcę Pani zwrócić uwagę, że wczoraj żeśmy nie głosowali.
nad tą uchwałą. Nie głosowaliśmy, dyskutowaliśmy, przepraszam.
Ja pytałem, czy głosujemy nad nowym projektem. Pani powiedziała, że nie, bo dzisiaj będzie głosowanie. Takie były wczoraj zdania. I tutaj właśnie mieszkańcy i rodzice słyszeli to, bo oni tu byli obecni. To nie jest mój wymysł.
Ale proszę Państwa, czytałam porządek obrad.
Ale
Pytałam się, czy są wnioski w sprawie zmiany porządku obrad. Nikt z Państwa nie zmienił mojego porządku obrad. Zagłosowaliście za porządkiem, który przeczytałam. W porządku obrad, które jest napisane uchwała w sprawie zmiany likwidacji szkoły podstawowej imienia Brzechwy w Grabowie Królewskim, imienia Jana Brzechwy w Grabowie Królewskim. Jest to projekt z autopoprawką, proszę pana. Czytał pan sobie tak. Proszę bardzo, pan mecenas.
Proszę Państwa, jeśli można jeszcze raz, wytłumaczmy sobie pewne tutaj nieporozumienia. No, o to, o czym mówi Pan Radny, dotyczy samego uzasadnienia, czyli motywów, które przyświecają podjęciu tej uchwały. No przecież Rada nie może głosować samych motywów czy uzasadnienia do uchwały. Głosuje się całą uchwałę. Także tak naprawdę poprawki mogą być zgłaszane do treści merytorycznej uchwały, czyli przepisów, paragrafów, ustępów. Natomiast tak naprawdę nie można tutaj zgłaszać poprawek do samego uzasadnienia i głosować, bo to jest po prostu niemożliwe. Dziękuję.
Dziękuję panu mecenasowi. Również odpowiem pani radnej Ewie Zgolińskiej. Nie będziemy głosować nad odrzuceniem tej uchwały, bo ona nie została zgłoszona na samym początku obrad naszej sesji.
Wczoraj była zgłoszona, nie była przegłosowana, bo
Wczoraj była komisja, proszę pani, dzisiaj jest sesja. Są dwie różne sprawy, które rozmawiamy i dyskutujemy nad projektem tej uchwały.
Pani Przewodnicząca, ja się pozwolę nie zgodzić z uzasadnieniem, które tutaj nam pan mecenas podaje.
Proszę bardzo, pana radny.
Ja mam pytanie, czy jeżeli uzasadnienie zostaje rozszerzone, to jest to nowy projekt uchwały, czy nie? W mojej ocenie jest, bo zmieniają się pewne sprawy i w mojej ocenie jest to. Jeżeli o coś takiego chodziło, to trzeba było wyraźnie powiedzieć, Pani Przewodnicząca, w związku z tym, że radni 30 grudnia dostali projekt uchwały, w której w uzasadnieniu były 4 punkty, zmieniła się sytuacja, projekt uchwały nowy, który został wczoraj nam dany, w uzasadnieniu jest 8 punktów. Czyli uważamy to za autopoprawkę. Trzeba było to zrobić, przegłosować. Jeżeli Państwo radni tutaj w większości by zdecydowali o tym, że wyrażają zgodę na taki projekt uchwały, rozumiem, że jest głosowanie za tym, a w tej chwili to ja rozumiem, że no to w ten sposób, że nie jest to do końca normalna sprawa. Dziękuję.
Proszę pana, jeszcze raz panu radnemu powtórzę. Porządek obrad, święta sprawa.
No to tego nikt nie kwestionuje.
Jest uchwała w sprawie zamiaru likwidacji Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Grabowie Królewskim.
Nikt nie kwestionuje.
Do tego mamy projekt uchwały z uzasadnieniem, którego głosowaliśmy, proszę pana, na samiutkim początku sesji pytałam się o porządek obrad i pan przyjął to jako porządek obrad prawidłowy.
Ale Pani Przewodnicząca, czy Pani rozumie, co to jest projekt uchwały, a co to jest porządek obrad? Bo tu są dwie różne rzeczy.
Ale
Porządek obrad to jest porządek, który jest zaproponowany przez Panią jako prowadzącą sesję. Ale uchwała, projekt uchwały to jest druga, odrębna rzecz i niech Pani tego nie miesza.
bo proszę pana, projekt uchwały to my dopiero będziemy głosowali nad nim, żeby to było uchwałą, a porządek obrad, ta uchwała wchodzi w porządek obrad. Dziękuję bardzo. Przystąpimy, proszę państwa, do głosowania nad projektem uchwały, który nam pani kierownik zreferowała wraz z uzasadnieniem. Proszę bardzo. Kto jest za przyjęciem projektu tej uchwały na dzień dzisiejszy?
8 radnych jest za przyjęciem projektu uchwały. 5 radnych jest przeciw projektowi uchwały. 1 jest nieobecny i 1 się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Uchwała otrzymuje numer 15/107 2020 roku. Przechodzimy do punktu wolne głosy i wnioski. Proszę bardzo.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni. Dzisiaj radni, którzy należą do PSL-u, zdecydowali o likwidacji szkoły. Muszę powiedzieć, że wzięliście na siebie wielką odpowiedzialność. Zamiar likwidacji szkoły to jest wielka sprawa dla społeczności Krzywej Góry i Grabowa. Dziwię się, że tak z łatwą ręką żeście Państwo podnieśli i zdecydowali przeciwko tej szkole i tym rodzicom, temu społeczeństwu. Wasza sprawa. Demokracja powoduje, że każdy ma prawo głosować tak, jak uważa, ale chcę Wam pogratulować likwidacji szkoły. I myślę, że musicie sobie zdawać sprawę, że ten ciężar będzie szedł przez cały okres funkcjonowania tej gminy i rady, która podjęła taką decyzję. Z lekką łatwością żeście to zrobili. Jest mi bardzo przykro i w imieniu tych rodziców i mieszkańców Krzywej Góry Grabowa jest mi bardzo przykro i nie wiem, jak dalej to wszystko będzie wyglądało. Z tego, co wczoraj żeście Państwo usłyszeli, nie zadaliście żadnego pytania. Rodzice byli zaskoczeni, żeście w ogóle nie podjęli dyskusji, nie chcieliście uargumentować nic. Siedzieliście, milczeliście. Odnoszę wrażenie, że zastąpiliście maszynki do głosowania. Jest to bardzo przykre. Macie takie prawo? Macie takie prawo, nikt wam tego prawa nie odbiera, bo demokracja każdemu daje taką możliwość, ale jest to bardzo ważna rzecz. I niszczycie to, co przez dziesiątki lat było budowane. Myślę, że tak łatwo nie wolno takich rzeczy robić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja chcę zwrócić uwagę, że nie jestem żadnym członkiem partii PSL-u, nie jestem żadnym członkiem żadnej partii, jestem tylko i wyłącznie samorządowcem.
Bardzo proszę, jeśli Państwo się spokojnie zachowali.
A troszeczkę kultury wypadałoby po prostu zachować na takiej poważnej sesji.
Pani Przewodnicząca.
Ja nie dałam głosu nikomu z Państwa.
Pani Przewodnicząca, mogę Zabrać głos? Mogę zabrać głos? Pani startowała z Komitetu Polskiego Stronnictwa Ludowego, więc ja mam takie wrażenie, że pani się utożsamia. I dlatego tak powiedziałem. Ja nie wiem, czy jest ktoś członkiem, czy nie. Ale Komitet Polskiego Stronnictwa Ludowego <clears throat> dzisiaj ma w tej Radzie większość, dlatego taką decyzję podjął. Nie patrząc na nasze problemy, na nasze sprawy, na to, o co żeśmy prosili, o co żeśmy wnioskowali, lekką ręką żeście państwo zniszczyli to, co ktoś przez dziesiątki lat budował.
Nie.
I jest mi przykro z tego powodu. Ja w tej gminie jestem radnym już sporo lat, nie będę powtarzał ile. Sporo. I nigdy nie przychodziło mi łatwo niszczyć taki dorobek ludzkich ludzi, którzy włożyli tam potężny wkład. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do wolnych głosów i wniosków. Proszę bardzo, kto z Państwa chce zabrać głos?
Nie, chcę zabrać głos.
Proszę.
Ja już wczoraj dosyć napowtarzałam, straciłam głos, ale nerwy jeszcze mam na wodzy, dlatego powiem jedną rzecz. Jeżeli Państwo się powołujecie na to, że jesteście włodarzami naszej gminy, to ja nie rozumiem, co to jest za włodarz, który tak prędko się ze swoim problemem uwikłał. Tak. Ja mam nadzieję, że jeżeli jest małżeństwo i ma problemy finansowe w domu, to bynajmniej stara się w jakiś sposób te problemy sobie rozwiązać, tak. Nie sprzedaje, nie wyprzedaje majątku, telewizora, nic. A tutaj widzę, że gmina zamiast trzymać jedność i pokazać wszystkim gmin innym w koło, że damy radę, że nasze szkolnictwo w naszej gminie da radę, będą się uczyć, to oni po prostu robią se cyk, ręka do góry. Wczoraj zadałam radnym pytanie od serca matki, która powiedziała, że będzie walczyć jak wica. Żaden z radnych nawet na mnie nie spojrzał i nie uzyskałam żadnej odpowiedzi. I teraz nawet nikt na mnie nie patrzy. Ja rozumiem, ja z panem rozmawiałam, ale ja nie rozumiem, jak wy możecie państwo podnosić ręce, kiedy jak ja zadałam pytanie, jaki wasz jest powód, czy było na samym początku radni mieliście powiedzieć, nikt się nie odezwał. Ktoś, kto głosuje, czy odpowiada, to moim zdaniem powinien mieć swoje zdanie i tłumaczyć rodzicom i ludziom, dlaczego tak. A nie wydatki, nie finanse, bo ja już wczoraj powiedziałam kilkakrotnie, w gminie na oświatę są dawane pieniądze. Proszę, rozdzielajcie te pieniądze równo. Wtedy się okaże, że wszystkie szkoły będą funkcjonować. Bo moim argumentem nie jest to, żeby jedną szkołę zabrać i włożyć do drugiej. Bo ja twierdzę, że każda szkoła powinna funkcjonować, bo to jest takie prawo, prawo ludzi i prawo dzieci.
Ale rozdzielajcie to w ten sposób, żeby te szkoły funkcjonowały. Pozamykaliście już tyle szkół w gminie, a budżet nadal ma wielką dziurę. I co tu będzie następna szkoła? Ja zadałam pytanie, co z tym budynkiem, jeżeli nie powstanie przedszkole? Bo nie powstanie przedszkole gminne. Cisza. Nadal nie uzyskałam odpowiedzi. Mnóstwo zadałam pytań, nie uzyskałam żadnej odpowiedzi. Naszą szkołę, która ma 115 lat, nie licząc przybudówki, budował naród niemiecki. A my, Polacy, we własnej Polsce po prostu likwidujemy sobie to od podniesienia ręki. Dziękuję bardzo.
Proszę, pan radny Jerzy Wójcik.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, stało się to już faktem. Myślę, że dobrze, że ta władza, która jest teraz u władzy, spowodowała, że kurator również ma bardzo ważny głos w tej sprawie. I zrobimy wszystko, żeby wam pokazać, że tą szkołę uratujemy. I ciekawe, z czego ta gmina i ci radni, którzy zdecydowali, likwidując tą szkołę, zasłyniecie. Z tego, żeście zlikwidowali szkołę? Będziecie mieli radość? Będziecie mogli spojrzeć spokojnie tym rodzicom i tym mieszkańcom w oczy? I chcecie zaoszczędzić 1 000 000 złotych, żeby wybudować kilometr drogi? Chcemy porównać drogę z naszą edukacją naszych dzieci? Takie rozumowanie mamy? Apel koleżanki był jeden, mój był drugi. Dlaczego Państwo nie chcieliście się zgodzić na to, żeby rok zafunkcjonować, żeby pokazać, że uda się może coś zrobić? Tylko łatwo, rączka w górę jak automat i zrobiliście robotę. Gratuluję Wam jeszcze raz. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan Dobrowolski, króciutko, naprawdę, bo pan Ptaszyński, przepraszam, pan radny Ptaszyński.
Ja tylko powiem do kolegi radnego, że to, co kolega tutaj rzucasz, te oszczerstwa w sumie wobec radnych, którzy decydują teraz, zapomina kolega, jak parę lat temu sam likwidował szkołę i głosował tak samo, jak głosowali radni teraz. Dlaczego wtedy się tak samo nie czułeś, jak my teraz się czujemy? Dlaczego? Czy ktoś ci wyrzucał wtedy takie oszczerstwa? Po prostu zrobiłem to.